Turystyka w leśnych terenach może być niezwykle relaksująca i inspirująca. Jednakże m.in. z powodu zmian klimatycznych, które obserwujemy, pożary lasów stają się niestety coraz bardziej powszechne. Zresztą temat pożarów w lesie to temat w zasadzie powracający niemal każdego lata. Gdy w lasach robi się bardzo sucho, ściółka jest coraz bardziej podatna na zapłon, na zapalenie. A coraz częstsze susze sprawiają tylko właśnie, że zagrożenie pożarowe w lasach wydaje się być z roku na rok coraz większe. Teraz dodatkowo na pewno wszyscy kojarzymy niemal apokaliptyczne sceny z pożarów w Stanach Zjednoczonych, te z początku 2025 roku, które naprawdę uświadamiają, jakim żywiołem, jaką siłą dysponuje ogień. Ale wracając do lasów. Pożary w lesie, o ile nie mówimy o perspektywie kogoś stukniętego na umyśle, kto sam podpala, to przeważnie pożary są nieprzewidywalne i niemal zawsze trudne do opanowania. Ostatnio zrobiłem taki mały research, sondaż, jak kto woli, wśród moich znajomych w pracy. Zapytałem tak ni stąd, ni zowąd, co by zrobili, gdyby ich pożar zaskoczył podczas wycieczki w lesie. Uciekaliby. Natomiast gdy poprosiłem o rozwinięcie tej chytrej strategii, niektórzy sugerowali ucieczkę w stronę krawędzi lasu, inni w stronę jakiegoś zbiornika wodnego. Ale jeśli nie wiedzieliby, gdzie jest ta krawędź lasu albo gdzie jest ten upragniony zbiornik wodny, to pomysły się już wyczerpały. Dlatego zdecydowałem się na ten krótki film, aby przybliżyć możliwe sposoby postępowania w takich sytuacjach w obliczu pożaru w lesie, który nas zawsze może zaskoczyć na szlaku. Zapraszam do oglądania. Chociaż przyczyną w zdecydowanej większości przypadków jest jednak niestety wciąż ludzkie zachowanie, celowe lub nieświadome, to jednak przyczyn pożarów lasów jest więcej. Dane samej Polski wskazują, że ludzie odpowiadają za blisko 90% pożarów. Z drugiej strony tej skali, bo tylko z udziałem około 1%, to przypadki, gdzie pożar zapoczątkowany został z na przykład spektakularnym uderzeniem pioruna. Generalnie jako najczęstsze przyczyny pożarów w lasach uznaje się umyślne podpalenia właśnie, wczesnowiosenne wypalanie roślinności w pobliżu lasów, czyli popularne wypalanie traw, nieostrożność ludzi, niedopałki, butelki w lesie działające jak soczewka, ale także awarie linii energetycznych czy niesprawne środki transportu. Zanim przejdę do zasadniczej części czy treści filmu, jak sobie radzić w obliczu pożaru w lesie, to jeszcze dwa słowa na temat tego, jak w miarę możliwości zmniejszyć ryzyko wpakowania się w środek leśnego pożaru. Przede wszystkim warto zawsze przed wycieczką zrobić pewne rozeznanie co do ogólnej sytuacji rejonu, do którego chcemy się zapuścić. To nie jest tylko kwestia oczywiście pożarów, to także kwestia dostępności szlaków, jakichś remontów, jakichś okresowych zamknięć. Natomiast jeśli chodzi o pożary, szczególnie gdy wybieramy się w okresach letnich, warto sprawdzić aktualne zagrożenie pożarowe, które w przypadku lasów określa się w skali czterostopniowej.
0 to jest brak zagrożenia, jedynka małe, dwójka średnie zagrożenie i najwyższy poziom trzeci zagrożenie duże. Gdzie tego szukać? No w Polsce na przykład jest to dostępne na mapach dostarczanych czy udostępnianych choćby w internecie przez lasy państwowe. Znajdziesz tam informacje, jakie jest zagrożenie pożarowe w tym lesie konkretnym, do którego się wybierasz. Przy okazji oczywiście możesz też sprawdzić w innych źródłach, czy dany obszar nie jest objęty jakimś okresowym zakazem wstępu. Dzięki temu unikniesz niepotrzebnej jazdy i właśnie rozczarowania. Ale analogicznie szukaj też tego typu informacji dla innych lokalizacji, lasów, parków narodowych, nie tylko w Polsce. Nie tylko rzecz jasna polskie, że tak powiem, służby tego typu dane mają i udostępniają, na przykład w parkach narodowych w USA. Jest to bardzo częsta praktyka, że większość wędrowców właśnie zaczyna badanie, że tak powiem, rozważanie destynacji od takiego małego researchu. Ty też miej taką praktykę, aby przed wędrówką, czy nawet zwykłą wycieczką z kocykiem w tereny leśne sprawdzaj powyższe informacje, aby wiedzieć, czy coś może się wydarzyć nieciekawego na miejscu. Zresztą będąc też już na szlaku, zwracaj uwagę na różnego typu tablice informacyjne, oznaczenia. Jeżeli będą jakieś informacje o zakazach, nie buntuj się, nie próbuj udowadniać, że ty i tak jesteś ponadto, nie wchodź tam na siłę. Zresztą też nie zachęcaj ani nie umożliwiaj tego innym towarzyszom swojej wyprawy. Generalnie one są dla twojego bezpieczeństwa, a nie po to, żeby ci zrobić na złość. Wchodząc, łamiąc te zakazy, raczej narażasz po prostu siebie i innych na ryzyko. To co robić, gdy zauważysz pożar w lesie? Jeśli zauważysz ogień w lesie, to pamiętaj, że to zawsze jest poważna sprawa i nigdy nie lekceważ tego. W dodatku to właśnie od szybkości i racjonalności twojego myślenia, działania, podjętych decyzji, czyli ogólnie mówiąc twojej reakcji, może zależeć życie i zdrowie twoje, twoich znajomych, ale także innych ludzi, zwierząt i roślin. Zatem przede wszystkim na początek oceń zagrożenie. Ustal pierwsze kroki działania. Co mam na myśli? Przy pożarach czynnik czasu jest krytyczny, więc jeśli pali się tylko jakiś niewielki jeden punkt, bardzo niewielki obszar, fragment ściółki, jest to być może początek dopiero pożaru, jakiś mały obiekt, na przykład resztka śmieci, możesz spróbować ugasić to samemu i zatrzymać już ten rodzący się pożar w zarodku. W miarę możliwości odetnij temu palącemu się czy tlącemu miejscu dopływ tlenu, wykorzystując coś swojego ekwipunku, jakiś koc, plandenkę, tarp, może zalej to wodą. Czasami jakieś grube gałęzie mogą też zadusić palący się fragment ściółki. Jeśli to możliwe, spróbuj odkryć wierzchnią warstwę ziemi wokół palącego się miejsca, aby utrudnić tutaj migrację ognia. Możesz też spróbować, na przykład jeśli masz jakąś saperkę czy inne narzędzie, trochę właśnie ziemią zasypać palący się czy tlący się fragment podłoża.
Te działania mają jeszcze większy potencjał i sens, jeśli jest was więcej, jest więcej osób, które mogą ci pomóc i o ile to są oczywiście w miarę ogarnięte osoby. Jednak pamiętaj, przede wszystkim zadbaj o twoje czy wasze bezpieczeństwo. Pamiętaj, że pożar czy ogień w lesie potrafi rozprzestrzenić się bardzo szybko, więc na tą ocenę też nie trać zbyt wiele czasu, nie filozofuj, żeby to nie były zbyt długie rozważania. Dlatego, gdy w wyniku kroku pierwszego, czyli oceny zagrożenia, uznasz, że takie jakby interwencje na miejscu są zbyt niebezpieczne, za bardzo się już pali, to po prostu uciekaj. Ale to też uciekanie też trzeba robić z głową. Najpierw uciekaj w stronę krańca lasu lub w stronę zbiornika wodnego, który według twojej wiedzy, czy które według twojej wiedzy są najbliżej. Przy czym tu nie chodzi o wybór losowego kierunku. Warto mieć orientację w terenie, wiedzieć, jak się poruszamy, gdzie się poruszamy, gdzie jesteśmy. Może się przydać jakaś nawigacja w telefonie, o ile oczywiście będzie w lesie zasięg i bateria telefonu będzie działała. Albo zegarek, czy inne urządzenie, które pozwoli ci dzięki na przykład nawigacji GPS <clears throat> określić miejsce twojego położenia i kierunek ucieczki. Może jakąś mapę terenową, zwykły kompas, tylko też warto umieć się nimi posługiwać. Jeśli nie masz takich urządzeń, a nie wiesz, gdzie jest najbliższa krawędź lasu czy najbliższy zbiornik wodny, to zwróć uwagę, bardzo to jest ważne, na kierunek wiatru. Staraj się uciekać w kierunku prostopadłym lub przeciwnym do kierunku wiejącego wiatru. Jeśli znajdziesz się już bezpośrednio w strefie zadymienia, pochyl się możliwie nisko, osłoń usta i nos chustką albo jakąś inną częścią garderoby, która umożliwi ci oddychanie, ale nie będziesz już wdychał albo w mniejszym stopniu będziesz wdychał drażniący i niebezpieczny dym. W razie potrzeby znajdź jakieś bezpieczne miejsce. Poszukaj otwartej przestrzeni, w miarę z dala od drzew, od innych łatwopalnych materiałów. Jeśli temperatura wokół ciebie jest wysoka, warto też jakąś izolację zbudować wokół siebie, czyli ubierz na siebie jakieś ubrania, ale oczywiście suche. Można się spotkać w internecie z propozycjami, żeby założyć coś na siebie mokrego, chłodzącego, ale to nie jest do końca dobry pomysł, dlatego że przy wysokich temperaturach, które cię mogą podczas pożaru w lesie otaczać, bardzo szybko ta cienka warstwa wilgoci w ubraniach czy wody w ubraniach po prostu zacznie się gotować i zamiast cię chłodzić, izolować, to cię po prostu zacznie dodatkowo parzyć, więc to nie jest dobry pomysł. Po tym, gdy zadbaliście już o własne bezpieczeństwo, to powiadomienie Straży Pożarnej. Zadzwońcie pod numer alarmowy 112 lub 998. Dobrze też, aby Straż Pożarną poinformować nawet wtedy, gdy wcześniej tobie czy wam udało się samemu opanować jeszcze niewielki tlący się pożar w lesie. Nigdy nie wiadomo, jak to się potem dalej sytuacja rozwinie. Dobrze o tym, żeby o tym wiedzieli, sprawdzili, zabezpieczyli to dodatkowo profesjonalnie to miejsce. Podczas rozmowy z dyspozytorem. Podaj swoje imię, nazwisko, przybliżoną lokalizację. Jeśli to punkt GPS, to możesz podać właśnie dokładnie jego namiary. Może to też być numerek betonowego słupka gdzieś w okolicy. Te słupki oznaczają tak zwany oddział leśny czy dział leśny. Przekaż też, jak duży jest twoim zdaniem obszar w lesie, który może być zagrożony pożarem, przynajmniej według twojej oceny. Pozostaw też oczywiście numer kontaktowy i co ważne, nie rozłączaj się pierwszy, dlatego że dzięki temu dasz szansę dyspozytorowi zadać jeszcze inne pytania, jeśli uzna to za potrzebne, nie będzie potem musiał szukać twojego numeru w połączeniach, tracić czas na ponowny kontakt i oddzwonienie do ciebie. Jeśli to bezpieczne, jeżeli możesz, dotrzyj czy dotrzyjcie na jakąś drogę dojazdową do lasu i tam na przykład oczekujcie na straż pożarną. Na miejscu twoje wskazówki też mogą być dla nich ułatwieniem, przyspieszą całą akcję. I oczywiście miej w pogotowiu telefon, ten, z którego dzwoniłeś, gdyż straż może potrzebować do ciebie jeszcze oddzwonić, dopytać w trakcie lub właśnie poprosić o wsparcie przy znalezieniu lokalizacji pożaru. O czym warto jeszcze pamiętać, czego unikać? Podczas pożaru lasu istnieje kilka rzeczy, których należy unikać. Przede wszystkim nie panikuj, zachowaj spokój i myśl logicznie. Panika może prowadzić, nie tylko zresztą w przypadku pożaru, do błędnych, nieprzemyślanych, pochopnych, wręcz głupich decyzji. Podczas pożaru też nigdy nie uciekaj, nie biegnij pod górę. Ogień i dym mogą szybciej przemieszczać się pod górę. Właśnie dym uciekający z wysoką temperaturą do góry ma szansę was szybko tam dopaść i zadusić. Staraj się, czy starajcie się poruszać w miarę możliwości po płaskim terenie. Nie chowajcie się w jakichś zamkniętych przestrzeniach, w jakichś dołkach, jakichś takich pozornych kanionach. Unikajcie schronienia w formie jakichś płytkich jaskiń, jakichś małych szałasów, domków drewnianych gdzieś tam w lesie, czy na przykład w jakichś zaparkowanych na parkingach leśnych samochodach. Po prostu gdy tam wejdziesz, może się szybko okazać, że jesteś więźniem tego miejsca, a w dodatku szybko może zabraknąć ci tam tlenu albo spłoniesz razem z tym obiektem. I jeszcze dwa słowa na zakończenie. Wiadomo, spacer wśród zieleni to doskonała okazja do zrelaksowania się, odpoczynku. Ale zwłaszcza w gorące i suche dni, kiedy zagrożenie pożarowe w lesie jest największe, zachowuj choć trochę czujności i środków ostrożności. Zwracaj uwagę, gdzie jesteś, zapamiętaj punkty charakterystyczne i patrz, czy gdzieś nie tli się pożar. Poza wymienionymi już w filmie elementami warto zadbać o to, co zwykle przy wyjściu na szlak jest ważne. Informowanie bliskich o planach i trasie wyprawy, mniej więcej czasie, w jakim ta wyprawa powinna się zacząć i zakończyć. Miej ze sobą naładowany telefon, powerbank, jakieś alternatywne urządzenie do nawigacji czy komunikacji, odpowiedni ekwipunek. Nie będę się teraz tutaj nad tym rozwodził.
Jeżeli te kwestie Cię interesują, to mogę Cię zaprosić jedynie do obejrzenia innych interesujących filmów na kanale AideoPL, między innymi właśnie o kwestiach bezpieczeństwa na szlaku, nawigacji, wzywaniu pomocy, ekwipunku i cała masa innych porad, informacji czeka na Ciebie na kanale AideoPL. Pamiętaj o naszych czy moich poradach, dbaj o swoje bezpieczeństwo, zachowuj ostrożność podczas każdej wycieczki do lasu i nie tylko do lasu. Jeżeli uważasz ten film, że jest przydatny, udostępnij go innym znajomym, entuzjastom wędrówek i leśnym ludziom. A ja ze swojej strony mogę tylko życzyć Ci, żebyś jednak z tej wiedzy nie musiał w praktyce korzystać. Z mojej strony to wszystko w tym filmie. Dziękuję za jego wspólne obejrzenie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.